Dlaczego w Polsce ochrona środowiska w tak dużym stopniu stała się tak zwanym handlem kwitami? I o tym będę rozmawiał z panem Markiem Lachowiczem, głównym analitykiem Instytutu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Kłaniam się panu, państwu.
Dzień dobry. Raz jeszcze. Jaka jest przyczyna, że w takim stopniu handlujemy kwitami, czyli no, bawimy się w fikcję zamiast zajmować się prawdziwą ekologią?
Przyczyn generalnie jest kilka i ja zawsze uważam, że to, że firmy wykorzystują luki prawne czy luki w istniejących rozwiązaniach, wynika z niedbalstwa czy z krótkowzroczności tych, którzy to prawo przygotowywali. Ja nie wiem, co jest przyczyną tego niedbalstwa, bo być może prawo zostało przygotowane, natomiast na przykład w wyniku działania jakichś organizacji lobbingowych, czy też grup, nazwijmy to grup nacisku, zostały podjęte pewne decyzje, które, które umożliwiają takie, a nie inne rozwiązania. Natomiast jak, dlaczego, to, dlaczego firmy stosują takie rozwiązania? No po to, żeby zaoszczędzić, po to, żeby, a niektóre wręcz po to, żeby zarobić, niektóre wręcz na tym sobie budują, prawda, model, model zarobków, tak? A skala jest poważna, bo mamy nadwyżkę miliona ton. Jeżeli chodzi o to, co jest deklarowane jako poddane recyklingowi, a, a tym, jakie są rzeczywiste y, możliwości istniejących w Polsce, istniejących w Polsce instalacji do przetwarzania odpadów.
To odwołując się do raportu waszego, jakby pan wyjaśnił taki najprostszy sposób funkcjonowania handlu kwitami? Jak on wygląda?
<laughs> Handel kwitami generalnie polega na tym, że nie zostają przetworzone żadne odpady. Być może instytucja wystawiająca kwity nawet nie widziała tych odpadów na oczy. One mogą być sobie zutylizowane w dowolny sposób. Mogą być sobie zutylizowane do, do lasu, na przykład na dzikie wysypisko. Co się z nimi dzieje, tego nikogo nie obchodzi. Natomiast to, co jest istotne, to jest wyprodukowanie pewnego dokumentu. Dokumentu, który potwierdza, że coś zostało zrobione, coś zostało wykonane. I to, powiem szczerze, to nie jest tylko domena mm, sektora odpadowego, bo wszędzie tam, gdzie kwity, gdzie występują kwity, jakaś dokumentacja, która nie jest później weryfikowana, tam wszędzie są, jest jakieś pole do nadużyć. Po prostu cała procedura polega na tym, że tworzy się fikcyjne kwity, tworzy się ileś tam papieru, wykorzystuje się ileś tam ryz papieru, które dokumentują, że tyle i tyle odpadów zostało przetworzonych. Co się z nimi naprawdę działo? No nikt nie wie, przetworzone na pewno nie zostały, no bo inaczej by się nie opłacało robić tego całego proceduru. Znaczy inaczej, mówię tutaj z perspektywy no, tych oszustów, tak to nazwijmy. Nie mówię to z perspektywy oczywiście uczciwych firm, które produkują dokumentację w oparciu o to, co zrobiły. Ale oszust produkuje samą dokumentację, ta dokumentacja wygląda dobrze, jest przedkładana potem w razie potrzeby organowi kontrolującemu, wychodzi na to, że tyle i tyle śmieci, odpadów zostało poddanych recyklingowi, a to jest absolutna nieprawda.
Panie Marku, no, można by się odwołać choćby do teorii gier, czy, żeby znaleźć takie rozwiązanie, że obu graczom opłaca się grać uczciwie, bo to im się najbardziej opłaca. Prawda? Czy w jaki sposób można by było dojść do, do takiego rozwiązania?
Znaczy, tutaj nie chcę się wypowiadać z punktu widzenia teorii gier, bo to jest poważny dział matematyki i ekonomii, w którym ja się żadną miarą nie specjalizuję. To, że ja no, znam dylemat więźnia, to nie oznacza, że ja cokolwiek o teorii gier wiem, także, także tutaj proszę brać na to poprawkę. Natomiast jak zrobić tak, żeby wszyscy byli zadowoleni? No tak zrobić, żeby wszyscy byli zadowoleni w oczywisty sposób się nie da, no bo jeżeli pan zrobi tak, żeby było y, uczciwie, żeby te odpady rzeczywiście były poddawane recyklingowi, no to ci, którzy produkują fałszywe kwity, będą bardzo smutni, prawda? No to tak samo jak były y, różnorakie mafie vatowskie działające w Polsce. No i w wyniku uszczelnienia systemu, które w ostatnich latach rzeczywiście nastąpiło, no to o, oni są smutni, także, także nie da się zadowolić wszystkich. Natomiast myśmy nie powinni się koncentrować na zadowalaniu wszystkich, tylko na robieniu tak, żeby było dobrze, to znaczy, żeby rzeczywiście te odpady były poddawane, poddawane recyklingowi. I teraz tak, co możemy zrobić? My tutaj w raporcie wspominamy o y, dwóch koncepcjach. Pierwszym jest system rozszerzonej odpowiedzialności producenta. O co chodzi? No o to chodzi, że instytucja, która wprowadza odpady na rynek, bardzo, w bardzo niewielkim stopniu partycypuje w kosztach y, późniejszego usuwania tych odpadów z rynku. I tutaj te opłaty, które uiszczają producenci, to jest może czterdzieści milionów przy koszcie y, utylizacji na poziomie tam jest miliard czterysta, okolice półtora miliarda. I pierwsza idea jest taka, no żeby jednak ci wprowadzający troszeczkę się dorzucili do tego, do tej kupki pieniędzy, której potem staramy się, którą potem wydajemy na, na utylizację odpadów. Drugim, drugą ideą, jaką mamy, jest system kaucyjny. I teraz system kaucyjny, który w odróżnieniu od większości rekomendacji nie byłby tylko i wyłącznie systemem penalizującym, ale byłby też systemem motywującym, bo system kaucyjny to jest z kolei system raczej stosowany tylko do opakowań, no, do baterii być może, być może do wraków już takich samochodów, które muszą zostać poddane utylizacji. Natomiast domyśle się mówi o kaucjach w kontekście opakowań, tak?
I sporo tych opakowań, oczywiście większość opakowań jest przemysłowych, ale tam działają, tam firmy działają bardzo sprawnie, bo jeżeli można na przykład keg na piwo wykorzystać jeszcze raz, no to firma go wykorzysta. Oni sobie minimalizują koszty i wykorzystywanie ponowne tych odpadów, które, tych opakowań, które da się wykorzystać, to jest minimalizacja. Natomiast jak przekonać obywatela? Tutaj <laughs> użyję takiego może słowa z poprzedniej epoki, ale jak przekonać obywatela, żeby rzeczywiście oddał to opakowanie do punktu zbiórki? No bo jeżeli mamy kaucję, wie pan, dziesięć groszy za butelkę, dwadzieścia groszy za butelkę, no to ktoś może sobie powiedzieć, zwłaszcza ktoś bardziej zamożny, że no, a licho te dwadzieścia groszy, tak?
Właśnie, wpadając panu słowa, no ja miałem przed naszą rozmową takie ewidentne skojarzenie, no musi zostać podniesiona cena, to żeby to opakowanie zwrotne miało większy udział w cenie i żeby opłacało je się oddać, a nawet i temu firmie handlowej składować to, zadbać o to, żeby trafiło to do odpowiedniego producenta. Czyli scenariusz wyższa cena jest najbardziej skutecznym scenariuszem.
Znaczy, można podejść z jednej strony tak, jak pan mówi, i to jest ta kaucja typowo penalizująca w myśl zasady strata bardziej boli niż cieszy zysk, dlatego też działamy na tym, że no, obywatel, konsument stara się tej straty uniknąć. Natomiast ja też proponuję komponent motywacyjny. Po co? Po to, żeby wyrobić w konsumentach pętlę nawyku. Bo w tym momencie no, konsument żyje w takim strachu przed batem, że o, ja muszę oddać tę butelkę, bo jak nie, to, bo jak nie, to na tym stracę. No, strach rzeczywiście jest silnym motywatorem, natomiast ja bym wprowadził też pewien komponent nagradzający po oddaniu oczywiście określonego tonażu, określonej masy opakowań. Natomiast jest kilka tutaj pomysłów, jakie można zastosować. Można zastosować loterię paragonową, że się dostaje powiedzmy kwit za oddanie tylu i tylu kilogramów opakowań i potem te kwity są, wśród posiadaczy tych kwitów losuje się jakieś nagrody. Można stosować nawet takie koncepcje, jak mają krwiodawcy, tak? Tutaj oczywiście nie mówię, że śmieci są tak istotne jak krew, no bo tutaj krew jest jednak, uważam, troszeczkę bardziej ważna. Natomiast no, śmieci też zatruwają planetę, prawda? Tak, też zatruwają środowisko, więc y, można wprowadzić taki system motywujący. I o co chodzi? Y, mamy tutaj system pozytywnej motywacji i wtedy nawet taki bogaty, wie pan, y, klient, konsument, który no, mógłby sobie pozwolić tej kaucji, z tej kaucji zrezygnować, tak? No to będzie jednak czuł pewną motywację, bo pomyśli sobie, a, a nuż widelec coś wygram, albo, a nuż, albo zyskam jakieś y, przywileje, których normalnie bym nie miał. Ja tutaj na przykład proponowałem w takim jednym artykule, nie wiem, czy to było, czy trafiło do raportu, a na pewno kuluarowo o tym mówiłem, że na przykład można wprowadzić zniżki na Z T M, a dla tych bogatych ludzi, którzy Z T M-em nie jeżdżą, na przykład można wprowadzić w centrach miast y, jakby priorytetowe strefy płatnego parkowania. Tak na przykład mogą parkować w strefach płatnego parkowania za darmo, załóżmy, po oddaniu iluś tam, iluś tam kilogramów opakowań. I o co chodzi? No, taka pozytywna motywacja, ona buduje pętlę nawyku, czyli to nie jest tak, że ja muszę oddać opakowanie, ja chcę oddać to opakowanie, bo coś dobrego mnie w związku z tym spotka. I jak już wyrobimy nawyk, to jest jak z bieganiem rano. No, na początku pan biega rano, bo tak sobie pan postanowił, bo chce pan, nie wiem, zjeść sobie jedną dużą pizzę więcej w ciągu weekendu czy coś. Po czym nawet jak ta motywacja ustanie, no to pan ma już nawyk. No pan już rano wstaje, e, zapina psa na smycz, e, biegnie te, te powiedzmy pięć kilometrów i tak samo przypuszczam, mam nadzieję, będzie z odpadami przy zastosowaniu tej kaucji motywującej i to byłoby rozwiązanie, uważam, nowatorskie na skalę europejską, że te systemy stosowane są raczej tylko penalizujące.
Czyli mam wrażenie, że jest pan zwolennikiem wprowadzenia, no może nie tyle przymusu ekonomicznego, co pewnego rodzaju bonusu ekonomicznego, bo jeżeli będziemy obstawiać głębokie zmiany w polskiej świadomości, to za tą ekologię to zabierzemy się za kilka albo za kilkanaście lat dopiero, a nie wcześniej.
No, w metodzie kija i marchewki istotne jest to, żeby mieć i kij, i marchewkę, tak? Ja tutaj nic in, niczego innego nie proponuję, także właśnie tę metodę kija i marchewki. No i oczywiście w samym raporcie też postulujemy, żeby ci, którzy wprowadzają odpady na rynek, bardziej się e, dokładali do ich, no, do ich utylizacji późniejszej.
O najnowszym raporcie Instytutu Jagiellońskiego dotyczącym gospodarki odpadami rozmawiałem z panem Markiem Lachowiczem, głównym analitykiem Instytutu Jagiellońskiego. Dziękuję za rozmowę, panie Marku. Do zobaczenia.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję panu, dziękuję państwu.